Dobra.
Czekaj.
Nie, <laughs> już nagrywam. Okej.
Dobra, spoko. Fuck, głupi szczur.
Okay. No.
Dobra. Ile już materiałów? No to lecimy dalej.
Co?
Ja już ile, ile masz materiałów już?
No dużo. <laughs>
Nawet Nikolajt mam.
Może nie aż tak dużo.
Dałbym się diaksy na diaksowy kilof.
Y, jak to masz? Masz diaksy czy co?
Nie no, ale bo się mówię, że się przydadzą.
Aha, myślałem, że masz. E. Jak ja tu wróciłem?
No się pytasz?
Aha, może to. Nie, nie. Wracamy się chyba zaraz. A nie, tutaj jeszcze. No ale zaraz się wracamy, nie? Do domku.
Ja nie wrócę, dopóki nie zrobię diaksów.
Fuck. Fuck.
I diaksy będą potrzebne.
O, o, spawner. Spawner.
Tego?
Pajon, pająków.
Ora, nazwa, nie potrzebne. Złoto. O ja, ile złoto.
Fuck! Jeszcze mnie zabiją.
Ja się śmiałem, jak cię zabiję. To ostro.
No i się będzie śmiał.
Creeper?
Kurwa!
A, dostał.
Fuck! Yes! O!
Ej, trzy creepery.
O! O fuck!
Ej, żółw wpycha creepery. <laughs> Do lawy.
Ej, <laughs> serduszko mi zostało. I zamurowałem tutaj, ale kurde. Muszę się tam dostać teraz.
A, ponad. Zregeneruj się serduszko dopiero, nie?
No, no. O. Dobra. Silver.
O, redstone.
No, nie mów, że to będzie diaksy.
Kurde, muszę coś zjeść, żal.
Zga a, zgadnij, co znalazłem.
Diaksy. Nie.
Ale tylko dwa, żal. Nie, są cztery.
O, no to, ale trzech fajnie. Fajnie.
Pięć. Tak. Dobra, możemy teraz iść stąd.
No ale to, to może ten spawner. Tam coś może być.
Zapi zapiszę sobie tu ten checkpointa, bo to jest taka olbrzymia, tu jest tyle surowców.
No może też bym sobie zapisał.
Ej, znalazłem sklep diaksy. No fajnie.
O kurde, <laughs> no to ładnie.
No, no. Jeden.
Dobra, ja zapiszę też sobie tutaj.
A. Jakie życierstwo, jeden diaks.
Yy, kopalnia.
No dobra, i trzeba będzie jakieś jedzenie.
Okej.
Oj, jeszcze tylko wykopię to na chwilę i to wróci potem.
Ej ty, no ja, ja mi brakują te. Mi się nie regeneruje już, a mam tylko cztery serduszka, a nie wejdę tam z czterema, bo tam jest ich za dużo.
No ja mam tylko trzy na jeden, nie?
Dobra, to kiedy indziej to wrócimy.
Trzy, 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 trzy.
Ej, trzech ma tutaj checkpointsa, więc można sobie kiedy indziej wrócić.
Ach, dobra.
Ej, teraz gorzej, ty, jak ja tu weszłem. Jak my tu weszliśmy?
A pamiętam, ja pamiętam w miarę. Dobra, już się zgubiłem.
No, też właśnie.
Aha, tu się chyba szło.
Ej, tu jest jakiś crafting.
A.
A tego, ja tego nie kładłem. A o ciebie widzę.
No nie, pewnie. Gdzie?
Tutaj!
Mm. To jest pająk.
<laughs> Pająki. A nie, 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 nie.
Nie, cho chodź, idziemy. No dobra, ja stąd wylazłem się.
Fuck. Idzie tu! A.
No to z... znowu.
Big. Co to było?
Ale go zatrollowaliśmy.
Trochę.
Dobra. Chodź. No to jest jaskiń.
Kurde. Nie pamiętam, jak tu się wychodziło.
Tutaj. Tak, tutaj.
Aha, no, no.
Tutaj lawa była.
To nie tak trudno.
Jedno, jedno na jedzenie mam ten, wiesz. I pochodnie mi się skończy, dobra. I stąd się wychodziło... Tędy? Nie, jak stąd się wychodziło?
Ej, słyszysz to?
No. Już. Aha, tu się wychodziło.
O, zombie jeszcze tu idzie.
No dobra, ale go.
<laughs> Wolałem.
I tu chyba w tą stronę. O, jest wyjście.
No, fajnie.
Ej, zaraz będę dodał.
No, ja też, no, no ja nie.
A nie, dobra. Mam mięsko, mam mięsko zombiaka się najem. Jeszcze jedno i bym miał dosyć.
Skorpion.
Jakie owce terrorysty, zobacz.
Ej, co jest?
No, no, oh, naszą wyspę przyjęły.
O nie, to niedobrze. A tak w ogóle to mi się tego nie zapisał checkpoints na domek. A miałem.
Zapisać się, tylko masz marker wyłączony. A nie, chyba, że...
Właśnie, nie, nie wiem.
Dobra, zostawię tutaj drewno całe. I budujemy teraz domek, czy co robimy?
Yy, no można zacząć coś robić, nie?
Okej.
Domek zrobię niebieski. Kurwa! Co za kutas głupi! Ja robiłem sobie checkpointsa.
Okay. Mały, mały wąż cię zabił.
Ah. Tu się szło.
Zabrać twoje temy, czy nie?
No ja już idę.
Ej, kurczaka miałeś w gnoju.
No, no wiem, no przecież ty zdedłeś.
O, o! Bije mnie. Nie, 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 nie.
Są.
Nie atakuj mnie, gnoju. Ale masz pry... Owca!
O właśnie w pierwszym odcinku tutaj szliśmy. I znaleźliśmy zaraz domek. Znaczy no, miejsce na domek.
Wiem ci scha. Wiem ci kurczaka, bo mam jedno serduszko, a ty masz na nieco całe.
No spoko. Kurde, głupi wąż.
Okej. Już go zabiłem.
Co to było?
Gdzie jesteś?
No już idę.
Widziałem cię, ale tam daleko. Gdzie ty tam polazłeś?
Czekaj, bo już się gubię sam, gdzie to było.
O, widzę cię. Mm. Idziesz. O, teraz się patrzyłeś na tą stronę. Gdzieś daleko bardzo. Nie wiem, gdzie teraz polazłeś. Cofnij się.
A no, no ja to dobrze szłem.
Tutaj i teraz w lewo twoje. No.
Gdzie ty mnie widzisz stamtąd? O, kurczak.
Nie się się wtedy.
A, widzę cię. Ale laga miałem.
Chyba, że ten, bo ci znikną.
O, chodź tu.
Chodź, bo ci tam znikną.
A, no tak, ej, właśnie, zapomniałem. Śmiesznie by było.
Mamy sześć diaksów.
O ja, fajnie.
I dziesięć minut już nagrywamy. Wiesz limit.
O lol. No, no.
Tamten są. Owce zbiera.
Dobra, mam wszystko. Kurde.
No dobra. To co, budujemy domek, czy w nas coś jeszcze innego? Czy w następnym budujemy?
Mm, jak myślisz? Jak uważasz?
No teraz tak mamy mało czasu, to może.
No, ale...
To jeszcze zrobię patyki i poprzepalam, to wiesz.
No okej, no, będziemy to... Czekaj, to ja ci wyrzucam to wszystko, albo dobra, będę wkładał tutaj.
No no, to wyrzucaj, gdzie lepiej. Będą się stakować. Wow, stack teamu. Ponad. Co zrobiłeś?
Czekaj, tu ci wyrzucę parę.
Mam stack kopru nawet. O, to z tego się robi kilofy, to jest najlepsze. Lepsze niż żelazo.
Dobra.
Może tu ci... To jest inny.
Ej, my mia mamy, mieliśmy w ogóle wełnę? Mieliśmy w ogóle? Ej.
Mieliśmy.
O, dobra. Dużo tych piecy.
Złoto jakieś masz?
Yy, ej, no kurde, miałem złoto. Na pewno miałem złoto.
Może ja, zada może ja zadam.
Może. Na sto procent miałem złoto właśnie. Może mi spadło tam. Czekaj, idę zobaczyć.
Też możliwe było.
Nie, nic nie ma.
A ile miałeś tego złota?
Nie pamiętam.
To mało czy dużo?
No tak, dosyć mało, ale miałem na sto procent.
Masz węgiel jakiś?
Czekaj, bo laga załapałem. Kurde, laga miałem.
Jakiś węgiel by się przydał.
Węgiel? Miałem też.
Mhm. No ja nie mam żadnego.
No i nie ma. Lol. Ej, nie wiem, co ja zrobiłem.
Może nam coś posprzedało. Zejdź na dół może.
No zajdę.
Dobra. Albo ja polecę.
No nic nie leży.
Dobra, ej, kończymy.
No okej. No to na razie.
Nie, no trzeba się pożegnać, tak wiesz.
Dobra. To idę na drzewo. Pożegnałem.
No, to zawsze. Nie rozwalimy tego drzewka. Ono zostanie. Dobra. Narka.
No na razie.